Koniec lata, początek jesieni, korzystamy z tej przepięknej pogody, ale jakże zmiennej. Przez ostatnie dwa dni niestety, ale nic nie nagraliśmy, bo cały czas padało. Dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy możemy sobie na to pozwolić, ale też musimy wracać i Kacper w trakcie, jak mówię, to kaszle, więc musimy to jeszcze raz zrobić. Temu potworowi żadna pogoda nie jest straszna i tak naprawdę mając dobre, nieprzemakalne ubranie, powiedziałbym nawet, że się jedzie nieźle w deszczu. Więc Kacper bierze swojego Chińczyka, w którym jest zakochany, ale znalazł w nim kilka błędów. Ja też go przetestuję, więc też wam powiem o kilku mankamentach tego motocykla, ale chodźmy coś pojeździć. Przed wami Suzuki V-Strom dziesięć pięćdziesiąt D E. Oznaczenie D E, czyli Dual Explorer, tyczy się tego, że ten motocykl może świetnie sobie radzić na asfalcie, ale również i na szutrze.
Zostawcie subskrypcję na kanale Będę Jechał Szybko. Mówi to Julia.
V-Strom jest motocyklem adventure'owym. Osobiście ja uważam, że jest nieco za ciężki do jazdy w terenie i do jazdy w terenie lepiej byłoby sobie kupić na przykład Suzuki D R Z. Jeśli chcielibyśmy nazwać V-Stroma motocyklem adventure'owym, to ja po trzech dniach na Podhalu stwierdzam, że niestety, ale ten motocykl dla mnie jest za ciężki w teren i też jest troszeczkę za wysoki. Ale to powiem później, w jaki sposób można go zmodyfikować, aby był nieco niższy. dziesięć pięćdziesiąt jest w najładniejszym według mnie malowaniu żółto-niebieskim. Ta kolorystyka nawiązuje do motocykli, które startowały w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych w rajdzie Dakar i były dokładnie w takim samym malowaniu. Mówimy tutaj o klasycznych D R-ach osiemset. Dla mnie osobiście ten kolor jest nieco sentymentalny, ponieważ każdy, kto mnie troszeczkę choć zna, to wie, że na pytanie, jakie kolekcjonuję motocykle, to każdemu odpowiadam, że kolekcjonuję motocykle żółte. I to by się zgadzało, bo mam same w zasadzie wszystkie zabytkowe motocykle w kolorze żółtym. Wszystko mamy żółte, łącznie nawet z zegarkiem. A to, która wam się bardziej podoba, czy starsza z siedemdziesiątego trzeciego, czy nowsza z osiemdziesiątego szóstego. Wybór zostawiam wam. Tereny Podhala i Spiszu są bardzo urokliwe. Można powiedzieć, że jest to dla mnie troszeczkę podróż sentymentalna, ze względu na to, że jak byłem młody, to bywałem tutaj dość często, nie tylko motocyklami.
Jak wiecie, miałem mały epizod z Akademią Sztuk Pięknych i tam już na jednej z pierwszych lekcji mówili o kompozycjach kolorystycznych. Tutaj mamy kolor żółty i niebieski. Te kolory się po prostu idealnie do siebie wkomponowują i pasują. Jeżdżąc tym motocyklem, on naprawdę mocno przykuwa uwagę, bo z daleka go widać. I to też jest bezpieczne. To nie jest taki kolor budowlańca. To jest naprawdę zajebisty kolor, który pasuje do tego motocykla. Suzuki to nie tylko motocykl. Suzuki to firma z ogromnymi tradycjami. Kupując ich motocykl, kupujesz tak jakby część tej tradycji, tego doświadczenia w projektowaniu motocykli, tej, można powiedzieć, niezawodności, ponieważ te motocykle generalnie są bezawaryjne. Jeśli je odpowiednio użytkujecie, serwisujecie, ta eksploatacja przebiega w zasadzie bez żadnych napraw. Można powiedzieć, że te motocykle są idealne. Motocykle Suzuki są bardzo zaawansowane technologicznie. Cała obsługa infotainmentu, mamy tylko przełącznik, którym sobie zmieniamy moc silnika, A B S i w zasadzie tyle. I możemy sobie tym motocyklem jeździć. Nie mamy tutaj jakichś dziwnych wielu miliona funkcji, z których musimy i chcielibyśmy korzystać, bo po co? W tym motocyklu przede wszystkim najważniejsze są odczucia z jazdy. Tak jak wchodzicie do salonu, kupujecie sobie ten motocykl, wychodzicie tak jak ja to zrobiłem i jeździcie. I ten motocykl jest dopasowany, uniwersalny dla każdego. Parametry techniczne. Silnik tysiąc trzydzieści siedem centymetrów pojemności, ma sto siedem koni mechanicznych oraz sto niutonometrów. Jest to moc w zupełności wystarczająca i w zasadzie powiedziałbym, że nawet aż za dużo, bo tym motocyklem też nie jeździ się z prędkościami powyżej stu sześćdziesięciu, stu siedemdziesięciu. Taka idealna prędkość to jest tutaj według mnie sto dwadzieścia, sto czterdzieści maksymalnie, a najbardziej to komfortowo się czułem, jak jeździłem nim między osiemdziesiąt a sto na godzinę. Silnik jest oczywiście w układzie widlastym V, dlatego charakterystyka tego silnika jest taka, jak ktoś jeździł V-ką. Czyli wiecie, że te motocykle nie lubią za bardzo wysokich obrotów. Jak już odkręcicie i przekroczycie te sześć tysięcy obrotów, to ten motocykl ma dość duże wibracje i być może są osoby, które takie wibracje lubią. Mi zdecydowanie lepiej jeździło się tym motocyklem po prostu tak spokojnie, dostojnie, na niższych obrotach.
Jeśli nie lubisz motocykli z silnikami V, to możesz przejechać się mniejszym bratem V-Stroma D L M osiemset, którym być może ja też się jeszcze przejadę. Na tą podróż zaplanowałem sobie i chciałem jechać żółtym motocyklem, bo to był też taki wyznacznik, więc nie mam porównania do D L osiemset, ale myślę, że będzie taka bardziej delikatna, bo ten motocykl nie jest do końca delikatny i nie jest też dla drobnej osoby. Z tą delikatnością to może niekoniecznie dobrze to powiedziałem, ale chodzi o, po prostu o to, że to jest motocykl dla wysokiej, silnej, zbudowanej osoby, żeby komfortowo się jej podróżowało. Bo tutaj jest naprawdę wysoko. Popatrzcie, jak ja sobie usiądę na niego. Ja mam metr osiemdziesiąt pięć i żeby dostać do ziemi całą stopą, nie ma szans. Muszę dotykać tylko i wyłącznie palcami. Dlatego jeśli chcielibyście gdzieś ten motocykl przepchnąć albo zaparkować, albo ogólnie samo manewrowanie tak, żeby się podeprzeć, jest trudne i trochę problematyczne dla niższej osoby. Ja wziąłem stokowego V-Stroma z salonu Suzuki i tu jest to zawieszenie normalnej wysokości, siedzisko również jest na normalnej wysokości, przez co nie dotykam do ziemi pełną stopą. Ja potrafiłem dopasować się do wysokości tego motocykla, więc myślę, że jeśli jesteś nieco bardziej zaawansowanym kierowcą, to również sobie poradzisz i w zasadzie jeśli zrobisz sobie wyższe mocowanie stopki bocznej, to to już ułatwi ci dużo, bo jak parkujemy nim gdzieś na dużym przechyle, to ja po zrobieniu tych pięciuset pięćdziesięciu kilometrów stwierdzam, że wciąż dalej nie jestem pewny, jak go stawiam na tej bocznej stopce, czy mi się nie przewróci i zawsze muszę jeszcze gdzieś asekuracyjnie podeprzeć się nogą, żeby mieć pewność, że stoi stabilnie. Ktoś, kto projektował, może zakładał, że głównie odbiorcą takiego motocykla będzie osoba przemieszczająca się przede wszystkim po asfalcie, bo też jest to fajna opcja, ale to powiem za chwileczkę, że ten motocykl jest uniwersalny, bo zrobicie nim bardzo długą trasę komfortowo, ale jeśli potrzebowalibyście nim dojeżdżać na przykład krótkie odległości po mieście do pracy, to również sobie dacie radę tym motocyklem. Więc on jest naprawdę ultra uniwersalny. Ten motocykl, jak stoję z tej perspektywy, to dopiero teraz to widzę, że on jest naprawdę duży i bardzo wysoki. Ten skok zawieszenia, nie wiem jaki jest, może zapytamy Kacpra i nam powie, ale jest naprawdę bardzo duży. I teraz jaka jest jeszcze charakterystyka tego motocykla? Odczucia z jazdy takie moje, jak ja nim jeździłem, to to zawieszenie jest dość sztywne. Motocykl jest ustawiony na wagę około osiemdziesięciu kilogramów, ja mam nieco mniej i zastanawiam się, czy to może mieć na to wpływ. Ale jeśli doposażymy go w dodatkowe kufry, zapakujemy bagaż i pojedziemy w trasę, to w moim przypadku już dobijemy na pewno bez problemu do tych osiemdziesięciu kilogramów. Wtedy to zawieszenie może będzie pracować Lepiej, także ja nie będę tak podskakiwał. Jest taka szansa. dziesięć pięćdziesiąt to jest naprawdę piękny motocykl, ale jest to też ciężki koń. I teraz, aby postawić go do pionu, to popatrzcie, jak bardzo muszę się postarać, żeby to zrobić. Trzeba go dać na środek. Muszę rozłożyć stopkę centralną, wyczuć ten moment. No i co? No i stopkę dociskam, a tu podnoszę. I hop, udało się. Naprawdę użyłem do tego troszkę siły, ale trochę też techniki, więc yy, myślę, że każdy sobie jest w stanie z tym poradzić, skoro ja sobie z tym poradziłem. Wsiadanie nie stanowi żadnego problemu, ale jak już postawicie motocykl do pozycji do jazdy, to jedną nogą stoję całkowicie na ziemi, a drugą już jest mi no naprawdę ciężko. W zasadzie troszeczkę trzeba stać na palcach, żeby czuć się komfortowo. Jest to typowy motocykl, którym nie jedziecie u góry kolejny, tylko jedziecie dołem kolejny, no bo inaczej nie dacie rady się podeprzeć. Jest bardzo wysoki. Ja mam metr osiemdziesiąt pięć. Siądźmy na Babyka, na osiemsetkę. Jak tam się będę czuł? Babyk, ale wciąż jest to duży motocykl. O, tak, tutaj się czuję dużo lepiej. Tu bez problemu dostaję dwoma nogami do ziemi i wydaje mi się, że dla mnie to by była chyba lepsza opcja mimo wszystko, ze względu na gabaryty. Nie mogę się doczekać, aż w przyszłym sezonie się przejadę tą osiemsetką. Nie tą konkretnie, bo ta jest nowa i ta jest typowo pod sprzedaż, ona nie będzie rejestrowana jako demówka. W moim odczuciu po kilku dniach jazdy ten motocykl ma sztywne zawieszenie, ale przesiadając się na inne sportowe motocykle, to nie ma w ogóle porównania. Sztywne zawieszenie w tym motocyklu jest na plus, ponieważ jadąc w terenie panujemy nad tym motocyklem. I widzieliście tam kilka przebitek, jak jechałem na stojąco po jakichś kamieniach, zaparłem się tutaj o bak i naprawdę bardzo dobrze się tym motocyklem manewrowało, sobie dawał radę. Oczywiście nie mamy opon kostkowych, mamy szosowo-turystyczne, dlatego nie mogliśmy sobie pozwolić na wyjazd gdzieś w mocniejszy teren i użytkowaliśmy ten motocykl zgodnie z przeznaczeniem, do jakiego został stworzony. I to zawieszenie świetnie spisuje się na asfalcie przy pokonywaniu zakrętów. W Polsce są fantastyczne i te, szczególnie te górskie kręte, na Słowacji również. Ja dojechałem najdalej do granicy ze Słowacją, nawróciłem się, bo wracamy już dzisiaj w kierunku Krakowa i też chcemy połapać troszeczkę tutaj polskich widoczków po tej stronie Tatr. Układ hamulcowy na zaciskach Tokiko. Jest to dobry zestaw do tego motocykla. Tutaj naprawdę nic więcej nie potrzeba. Ten motocykl hamuje bardzo dobrze. Miałem awaryjne hamowanie z prędkością około stu pięćdziesięciu, A B S, kontrola trakcji, wszystko zadziałało perfekcyjnie. Było oczywiście sucho, ale te hamulce i to wszystko ze sobą współgra, więc to nie jest ani za mocne, ani za słabe. To jest idealne Co pokazuje też o doświadczeniu Japończyków, że nie trzeba tu wkładać mega wielkiej tarczy, wielkiego zacisku, bo to jest niepotrzebne. Ten układ hamulcowy spisuje się tutaj idealnie. Jeżdżąc wysokim koniem czuję się naprawdę bezpiecznie. Pozycja jest taka, że siedzę wysoko, wszystko dobrze dookoła widzę i siedzę bardzo wygodnie. Siedzisko jest też bardzo duże, przez co mogę się oddalać albo przybliżać. Ja mam długie ręce, więc ta pozycja jest bardzo dobra.
Koniecznie zostawcie subskrypcję na kanale Będę Jechał Szybko.
A jakie są moje odczucia z jazdy? Tak na bieżąco i na szybko. To powiem wam tak, że tym motocyklem można zawstydzić niejednego sportowca, bo on naprawdę dobrze się prowadzi, a ta moc generowana też z silnika V-ki, on się wkręca i to naprawdę dobrze jedzie. Ja zawsze jeździłem motocyklami z silnikiem w układzie rzędowym, więc nie jestem przyzwyczajony do charakterystyki pracy silnika V, ale muszę przyznać i powiedzieć, że jest to fajna charakterystyka i dobrze się tym jedzie. Silnik V przede wszystkim ma to do siebie, że nie trzeba go wkręcać wysoko na obroty i jedzie od samego dołu. Ja jeżdżąc zawsze motocyklem typowo sportowym, ścigaczem, byłem przyzwyczajony, że trzeba walnąć tych obrotów dość dużo, a tutaj od samego dołu ten motocykl się napędza. Wyświetlacz i obsługa bardzo prosta. Mapa silnika A, B, C, czyli Active, średnia i deszczowa. Kontrola trakcji również w trzech trybach z opcją kontroli trakcji G, Gravel, czyli to jest tak jakby odpowiednik w B M W opcji M D M, czyli kontrola trakcji działa, ale nie w pełnym zakresie, także możecie się pobawić tym motocyklem, ale jeśli byście przesadzali, to ona upilnuje tak, abyście nie zrobili sobie krzywdy. Czyli dla kogoś, kto umie, ale nie do końca. Opcji wyposażenia D E mamy w standardzie gmole. Popatrzcie, jakie ładne, malutkie, fikuśne. Nie odstają bardzo, a prawdopodobnie dobrze chronią. I do tego osłona pod silnikiem aluminiowa. Inżynierowie Suzuki tak dopracowali opcję zmiany biegów z funkcją Quick Shiftera, że te biegi wchodzą naprawdę perfekcyjnie i precyzyjnie. Warunkiem koniecznym, aby bieg wszedł prawidłowo używając Quick Shiftera, jest to, aby obroty silnika miały minimum dwa tysiące oraz żeby sama zmiana nastąpiła błyskawicznie. Dlatego Quick Shifter nazywa się Quick, bo ta zmiana musi być błyskawiczna. Wtedy nie odczujecie tej zmiany oraz wszystkie systemy, które za to odpowiadają, nie cierpią. Jeśli robicie to powoli, to lepiej używajcie zdecydowanie sprzęgła, bo można jeździć motocyklem, oczywiście zmieniając biegi, wciskając sprzęgło, a można używać Quick Shiftera. Ja wybieram opcję drugą, Bo naprawdę przyjemnie się tak jeździ. Żeby zbić bieg, to wystarczy odpuścić gaz i dać w dół. Tutaj mamy szybę przednią bez regulacji. Jeśli chcielibyście, aby szyba była regulowana, musicie sobie dokupić opcję wyposażenia Protection Pack, w której jest zawarta regulowana szyba. Szyba z pakietu Protection Pack oczywiście oprócz tego, że ma funkcję regulowania, to też jest wyższa sama w sobie. D L-em jeździłem przez pięć dni, z tego trzy na Podhalu i przez ten czas użytkowania ta standardowa szyba w zupełności mi wystarczała. A jeździłem też w deszczu, jak widać po motocyklu, oraz z dość mocnymi podmuchami wiatru bocznymi i ta szyba dawała radę. Dla mnie dobra prędkość do podróżowania tym motocyklem to jest maksymalnie sto dwadzieścia, dlatego może są odczucia moje takie z tą przednią szybką związane. Jeśli ktoś jeździ szybciej, to być może, że faktycznie ta wyższa szybka by mu się mogła przydać. Według danych producenta ten silnik ma palić w okolicach pięciu litrów, dlatego na pełnym zbiorniku paliwa powinniśmy zrobić około trzystu pięćdziesięciu kilometrów. Uwzględniając moc, charakterystykę silnika, to, że jak gdzieś pojedziemy i skończy nam się asfalt, to dalej tym motocyklem pojedziemy na tych oponach, to można śmiało powiedzieć, że jest to motocykl bardzo uniwersalny, bo jak przyjdzie lato i pojedziecie gdzieś w podróż, to zapakujecie sobie wszystko do kufrów i będziecie komfortowo podróżować, też ekonomicznie, ale jak będziecie chcieli sobie gdzieś pojeździć wokół komina lokalnie, ściągniecie kufry i macie zgrabniutki motocykl do przemieszczania się na dojazdy do pracy, do takiego codziennego użytkowania. Jeśli nie macie miejsca w garażu na przechowywanie dwóch motocykli, to warto rozważyć D L-a jako opcję uniwersalnego motocykla, którym pojedziecie na wakacje, zaaplikujecie mu kufry dodatkowo, ale będziecie mogli też nim jechać do pracy i przemieszczać się wokół komina. Jeśli chodzi o cenę tego motocykla, to są jeszcze wyprzedażowe modele z rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego w cenie sześćdziesiąt trzy dziewięćset, natomiast regularna cena rocznika dwadzieścia pięć to okolice siedemdziesięciu tysięcy złotych. Przygodę z dziesięć pięćdziesiąt mam już za sobą. Na kolejny sezon zostawiam sobie przygodę z V-Stromem o pojemności osiemset oraz innym zupełnie silnikiem. Kacper, jakie tutaj są różnice? Bo ja dawno nie jeździłem V-ką i zupełnie inaczej się jeździ takim motocyklem, aniżeli rzędówką, którą mamy tutaj.
No, mamy różnicę generalnie dwudziestu koni, ale mimo wszystko ten moment obrotowy jest dostępny też bardzo tak szybko jak w V C. No, ma przypominać V-kę faktycznie ten silnik, a jest rzędówką.
dwadzieścia koni mniej, ale też wygląda na znacznie gabarytowo mniejszy, więc pewnie jest l-, lżejszy, więc porównywalne odczucia mogą być z jazdy.
Tak, tak, to prawda. Tu też jest mniej więcej tam piętnaście kilogramów różnicy.
Bardzo się cieszę, że do salonu Suzuki w Modlnicy trafiła nowa osiemsetka, bo teraz możemy sobie porównać, jak bardzo ten jest wysoki w porównaniu do tego. Ten jest taki baby troszeczkę.
No jest tutaj, mamy kanapę, y, względem wysokości kanapy minus cztery centymetry.
Także jest znacząca różnica. No ten jest wielkim koniem, dziesięć pięćdziesiąt, ten jest troszkę mniejszym, takim baby D L-em, no ale znakomicie mi się nie mieści.
dziesięć pięćdziesiąt, którą miałem na testy, którą byliśmy na Podhalu sobie pojeździć, aktualnie jest w ofercie sprzedażowej salonu Suzuki.
Jest w świetnej cenie, ma mały przebieg, więc warto go na pewno kupić. Był zgodnie z, docierany ze sztuką, był często serwisowany, sprawdzaliśmy, czyściliśmy łańcuch, więc jest za cenę sześćdziesiąt dwa dziewięćset, więc na pewno warto go kupić. Tak samo mamy inne nasze demówki w ofercie, więc serdecznie zapraszamy na Otomoto, aby to sprawdzić.
Pamiętajcie koniecznie, że przychodząc do salonu, kupując motocykl u Kacpra, powiedzcie, że oglądaliście ten film, to być może coś uda się jeszcze z Kacprem ponegocjować.
Tak, zrobię dobrą kawę, no. Pyszna kawa będzie.
Słuchajcie, czy dopatrzyłem się jakichś minusów tego motocykla? W zasadzie po tych kilku dniach, kiedy jeździłem, to się nie dopatrzyłem. Jedyna rzecz, która jest taka dla mnie ciekawa i zagadkowa, to ta lampa jest dość wysoko, więc jadąc w nocy pewnie trzeba by sobie być może doposażyć ten motocykl jeszcze w jakieś dodatkowe halogeniki, bo wiedziałem, że motocykle, jak ktoś jeździ dużo, doposaża sobie w takie halogeniki, które świecą po prostu gdzieś tam szerzej.
Ludzie często zakładają jakby takie halogeny do tego, żeby lepiej faktycznie widzieć w zakrętach, na doświetlenie faktycznie przed nami.
I teraz jeszcze taka ciekawostka. Jakie tutaj są zastosowane koła z przodu, z tyłu?
Z przodu mamy dwadzieścia jeden cali, mamy oponę dętkową, z tyłu mamy siedemnastkę i oponę bezdętkową.
Super, no to jest ciekawostka, to ty mnie zaskoczyłeś, bo myślałem, że teraz już wszystkie motocykle w zasadzie mają bezdętkowe koła.
Różne rzeczy mogły się stać, ja jeżdżąc na przykład po szutrach, po tetach, często, gęsto wchodzi nam jakiś gwóźdź do, do opony i zawsze możemy sobie to naprawić, po prostu zmienić dętkę i jechać dalej, tak?
Po prostu Suzuki ma już tak dużo doświadczenia, że stwierdzili, że to jest najlepsze rozwiązanie do tego typu motocykla.
Najprostsze.
Najprostsze.
Najprostsze są najlepsze.
Jeśli chcielibyście zobaczyć wszystkie motocykle salonu Suzuki, które są aktualnie w ofercie sprzedażowej, pod filmem będzie link. Koniecznie tam zaglądnijcie. Jest to też dobry czas, aby sobie sprawić już taki ostatni tegoroczny prezent. Jak podsumować V-Stroma? Jest to idealny motocykl turystyczny do pokonywania bardzo dużych odległości.